Powstanie Chmielnickiego 1648-1654. Na początek powiedzmy sobie, czym była Ukraina, kim byli kozacy. Otóż terytorium Ukrainy należało w XVII wieku do Polski. Polscy magnaci, podobnie jak na terenie całego kraju, żyli, i to bardzo dobrze żyli z pracy chłopów. Ukraińcy byli innego wyznania, byli prawosławni, nie mieli równych praw z mieszkańcami katolickimi kraju i już od XVI wieku zdarzały się bunty, które były szybko, krwawo tłumione. Na Ukrainie specyficzną grupą społeczną byli kozacy. Byli to ludzie wolni, którzy nie zajmowali się pracą dla magnatów, a żyli generalnie z wypraw łupieszczych, pływali sobie na czajkach po całym basenie Morza Czarnego, napadali na miasta tureckie, łupili je, ale żyli na terytorium polskim, podlegali królowi polskiemu, w związku z tym było to powodem niesnasek między polskim królem a właśnie przede wszystkim Turkami, na których ci kozacy napadali. Król prowadził tak zwany rejestr kozacki. Była to armia składająca się z kozaków, opłacana przez króla, którzy służyli, brali udział w wojnach Rzeczpospolitej. Generalnie kozacy utrzymywali się właśnie z pracy w wojsku. Zależało im na tym, jakby rejestr był jak największy, aby jak najwięcej kozaków mogło legalnie służyć w armii i w ten sposób zarabiać na życie. Główną siedzibą kozaków była Sicz Zaporoska. Tatarzy krymscy. Był to lud koczowniczy, mający swoje państwo na granicy z Morza Czarnego, który bardzo często właśnie też zajmował się łupieżczymi najazdami na sąsiednie terytoria, właśnie zwłaszcza terytoria polskie, terytoria dzisiejszej Ukrainy. I ci Tatarzy uprowadzali ludzi, których później sprzedawano na jarmarkach. W 1648 roku doszło do ponownego powstania, tym razem przywódcą został Bohdan Chmielnicki. Powodem jego udziału w powstaniu były prywatne zatargi z Jeremiem Wiśniowieckim. Początkowo Ukraińcy, kozacy bali się udziału w powstaniu, wiedzieli, że może się to dla nich źle skończyć, ale dzięki początkowym sukcesom w bitwach pod Żółtymi Wodami, później pod Korsuniem i trzeciej już większej bitwie pod Piławcami, gdzie to szlachta polska wpadła w panikę i uciekła z pola boju, praktycznie pozostawiając cały obóz bez obrony do zajęcia kozakom. Po zobaczeniu, że są początkowe sukcesy, chłopi zaczęli masowo uciekać z majątków magnackich i przyłączać się do powstania. Armia powstańcza bardzo szybko rosła i przemieszczała się na zachód przez tereny Ukrainy, dochodząc w 1948 roku aż do Lwowa, do Zamościa. Miasta te nie zostały zajęte tylko dlatego, że zapłaciły Chmielnickiemu okup za to, że odstąpił z oblężenia.
W roku kolejnym, 1649 roku, armia Chmielnickiego doszła wraz z jego tatarskimi sojusznikami aż pod Zbaraż, gdzie schronił się Jeremi Wiśniowiecki. I po oblężeniu, w którym, jak widzimy, siły były niewyrównane, armia oblegająca była znacznie liczniejsza od tych, którzy się bronili. W międzyczasie udało się nareszcie zebrać armię królowi polskiemu Janu Kazimierzowi i ruszyć pod Zbaraż. Pod Zbarażem nie doszło do bitwy, ponieważ król dogadał się z Tatarami kosztem bardzo wielkich ustępstw, między innymi temu, że dozwolił Tatarom, kiedy będą wracać się do siebie, po drodze z każdej wioski właśnie uprowadzać jasyr, uprowadzać niewolników, rabować te tereny. Tatarzy odstąpili od udziału w bitwie i w związku z tym Chmielnicki też był zmuszony do podpisania ugody.
Mamy pokój. Puszczasz ich? Jaremy? Chan nas sprzedał. Podpisał ugodę z królem. Bracia, komu sława kozacka miła, za mną! Stać!
Ugody w Zborowie, która dawała Ukrainie bardzo szerokie ustępstwa. Tak naprawdę Ukraina stała się równorzędnym partnerem Rzeczpospolitej obojga narodów. Już oprócz Polaków i Litwinów, Rusini, czyli przodkowie dzisiejszych Ukraińców, mieli swoją część, swoją autonomię, otrzymali hetmana, czyli dowódcę wojskowego w postaci Chmielnickiego, otrzymali prawo do wyznawania swojej wiary i otrzymali pod zarząd pokazane na mapie właśnie województwa wschodnie. Oczywiście Polakom się bardzo nie podobało to ustępstwo, było to ustępstwo, po prostu nie mieli siły, żeby w tym momencie rozprawić się z kozakami, ale po wznowieniu działań wojennych w 1651 roku doszło do wielkiej bitwy pod Beresteczkiem, gdzie udało się pokonać siły kozackie. Potem było jeszcze wiele pomniejszych bitew, które już nie zmieniły jakby losów wojny. Po odstąpieniu z sojuszu już ostatecznie Tatarów, Chmielnicki potrzebował nowych sojuszników i zdecydował się w 1654 roku podpisać ugodę perejesławską z carem Aleksiejem, carem Rosji, na mocy której kozacy przechodzili z terytorium polskiego pod panowanie rosyjskie i jakby rozpoczęło to nowy etap już nie powstania kozackiego, a wojny polsko-rosyjskiej.
Wojna z Rosją rozpoczęła się od wkroczenia wojsk rosyjskich do Rzeczypospolitej.
Pierwszy etap wojny szybko się zakończył, ponieważ w 1955 roku na Polskę napadli Szwedzi. Polacy skoncentrowali się na walce ze Szwedami, a przez cały czas potopu szwedzkiego, czyli do roku 60, tereny Ukrainy i wschodnie tereny Rzeczypospolitej były okupowane przez wojska rosyjskie. Po przegnaniu Szwedów w 1660 roku od razu przystąpiono do wojny z Rosjanami i już w tymże roku odniesiono dwa wielkie zwycięstwa w bitwach pod Połonką i Cudnowem, które załamały armię rosyjską i Polacy przeszli do ofensywy. Polska była osłabiona potopem szwedzkim, powstaniem kozackim. To osłabienie spowodowało, że nie byliśmy w stanie pokonać Rosji na jej terytorium, a więc jedynie udało się wyprzeć Rosjan z terenów polskich, z Ukrainy, a w 1667 roku oba wyczerpane wojną kraje zawarły rozejm w Andruszowie. Na mocy tego rozejmu Polska oddawała Rosji ziemie zdobyte na Rosji w wojnach toczonych w pierwszej połowie XVII wieku, jak również lewobrzeżną Ukrainę wraz z Kijowem oraz Podole.